Niektórzy nigdy się nie nauczą. To się już nie powtórzy. To się już nie powtórzy. Pogadajmy lepiej o czymś innym. Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Mam już dość tej
Musisz uważać na to, co mówisz.
To się chyba nigdy nie skończy.
paplaniny.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Hej, ty! Chyba cię tu wcześniej nie widziałem.
Nic dziwnego. Dopiero co tutaj trafiłem.
To lepiej uważaj. Poza murami jest bardzo niebezpiecznie. Tylko w obozie możesz spać spokojnie.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
To się chyba nikt...
Zawsze to...
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. To się już wie.
Pewnie masz rację.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
To nie mój Niektórzy nigdy się nie nauczą. Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Cześć, jestem tu nowy.
Czego chcesz?
Chciałbym zostać jednym z was. Chcę zostać członkiem obozu.
Szukasz ludzi, którzy cię poprą, co? Jeśli chcesz, żebym zarekomendował cię u Diego, musisz coś dla mnie zrobić.
Co mam dla ciebie zrobić?
Chcę jedną z broni, którą ma na składzie Fisk. To jeden z handlarzy na targowisku. Ale on nie chce mi jej sprzedać. To pewien szczególnie pięknie zdobiony miecz. Dam ci 100 bryłek rudy, za które kupisz dla mnie ten miecz. Tylko nie mów mu, że ja cię przysłałem.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Dobrze, daj mi 100 bryłek, a ja się wszystkim zajmę.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Masz. Tylko nie marudź za długo.
Zawsze to samo.
Witaj. Jestem Fisk.
Musi być jednak ziarno.
Handluję najróżniejszym towarem.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Gdybyś kiedyś czegoś potrzebował, zgłoś się do mnie.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Myślałem, że to się już skończyło.
Chciałbym kupić miecz, ale nie taki zwykły. Chciałbym coś bogato zdobionego.
To się chyba nigdy nie skończy.
Mam tu coś w sam raz dla ciebie. Cień, który miał to odebrać, więcej się tu nie pokaże.
Pogadajmy lepiej o czymś już nie powtórzy.
Pewnie masz rację.
Kosztuje jedyne 110 bryłek rudy.
W tej historii musi być jednak ziarno
Mam już dość tej
Zainteresowany?
prawdy.
paplaniny.
Może innym razem.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Fisk żąda teraz 110 bryłek rudy za ten miecz.
I pewnie mam ci teraz dać dodatkowe 10 bryłek.
Myślałem, że zależy ci na tym mieczu.
Masz, tylko się pośpiesz.
To się już nie powtórzy. To się już nie powtórzy. To się chyba nigdy nie skończy.
Chciałbym kupić miecz, ale nie taki zwykły.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
Chciałbym coś bogato zdobionego.
Pewnie masz rację.
Mam tu coś w sam raz dla ciebie.
Pogadajmy lepiej o czymś.
Cień, który miał to odebrać, więcej się tu nie pokaże. Kosztuje jedyne 110 bryłek rudy.
Dlaczego zawsze tak się dzieje? Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Zainteresowany?
Dobrze, wezmę go.
Ludzie zawsze gadają.
Trafiła ci się nie lada okazja.
To się już więcej nie powtórzy.
To się chyba nigdy nie skończy. To się chyba nigdy nie skończy.
Mam dla ciebie miecz.
To nie było zbyt trudne. Tak czy inaczej wyświadczyłeś mi przysługę. Teraz ja wyświadczę przysługę tobie. Jeśli Diego zapyta o ciebie, opowiem się za tobą. Póki co, trzymaj się.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Jeśli myślisz, że to nie... Ale nie chciałbym być, lepiej się do tego nie mieszać.
Ludzie zawsze gadają.
To się chyba nie było. Tak długo, jak mnie to nie dotyczy, to się chyba nigdy nie skończy.
Czekaj.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
To nie było zbyt mądre.
Chcę zostać cieniem.
I co z tego?
Szukam kogoś, kto mógłby mnie czegoś nauczyć.
To dlaczego przyszedłeś do mnie?
Przysłał mnie Diego.
Trzeba było mówić tak od razu. Jeśli chcesz dołączyć do naszego obozu, powinieneś być dobrym wojownikiem albo zręcznym złodziejem. Wpływowi ludzie z obozu będą mieli dla ciebie różne zlecenia, podczas wykonywania których lepiej nie dać się złapać. Dlatego na początek proponowałbym ci szkolenie się w fachu złodziejskim. Zupełnym przypadkiem tak się składa, że jestem najlepszym złodziejem w całym starym obozie.
Nie mógłbyś wstawić się za mną u Diego?
To zależy. Jeśli udowodnisz, że nauczyłeś się czegoś w złodziejskim fachu, uznam, że będzie z ciebie jakiś pożytek.
Jak mam to niby zrobić?
Wyucz się którejś ze złodziejskich umiejętności. Naucz się skradać niepostrzeżenie, okradać ludzi albo otwierać zamki. Wtedy będziesz mógł liczyć na mój głos.
Czego możesz mnie nauczyć?
To zależy od tego, co chciałbyś wiedzieć.
Chciałbym umieć poruszać się niepostrzeżenie.
Myślę, bez żadnej fałszywej skromności, że jestem jednym z najlepszych złodziei zrzuconych do tej przeklętej kolonii. Ale jeśli chodzi o skradanie się, powinieneś porozmawiać z kawalornem.
Chciałbym nauczyć się otwierać zamki.
Nie wątpię. Cóż, początki nie są zbyt trudne. Przede wszystkim musisz uważać, żeby nie złamać wytrycha. Musisz być bardzo cierpliwy. Wtedy nie będziesz potrzebował tylu wytrychów.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Nie mógłbyś wstawić się za mną u Diego?
<laughs> Czemu nie? Nauczyłeś się czegoś, co czyni cię przydatnym dla starego obozu. Zręcznych złodziei nigdy nie za wiele. Możesz na mnie liczyć.
To nie mój problem.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy. Pogadajmy lepiej.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
Mam przy sobie rzeczy, o które prosiłeś.
Świetnie! Teraz muszę je tylko wrzucić i za chwilę potrawka będzie gotowa. Zaczekaj.
Pewnie masz rację.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Zawsze. Zawsze to samo.
Witam.
Nie widziałem cię jeszcze tutaj.
Jeśli myślisz, że...
Jesteś nowy, prawda?
Tak, trafiłem tu niedawno.
Zdecydowałeś już, do którego obozu dołączysz?
Nie, masz dla mnie jakieś sugestie?
Cóż, to zależy. Każdy obóz ma swoje wady i zalety. Dopóki nie podejmiesz decyzji, możesz zostać tutaj. Właśnie zwolniła się jedna chata.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Którą chatę mogę zająć?
Tamtą, z niewielkim baldachimem.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. To się już więcej nie powtórzy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Mam już dość.
Hej, ty!
Hej!
Mądra decyzja.
Co ty wyprawiasz? Jak cię dorwę, będziesz martwy!